Jesteśmy sobie znów w Rebirth Champions i kamera jest popsuta. Dobra, e, zaraz zrobimy cięcie, żeby to naprawić. Właśnie teraz. No. Dobra widzowie, już jest po cięciu, długo to trwało. Chyba teraz się dłużej troszkę odpala tą grę. Ja idę troszkę po sobie, teraz idę poawkujemy na jajka i tutaj się tepamy na to. No i widzimy się za jakieś e, pięć, pięć minut. Widzimy się za jakieś piętnaście minut, bo ja pójdę na A F K e, na jajka, więc widzowie, widzimy się za piętnaście minut jakieś. Widzowie, były problemy techniczne, więc dopiero, dopiero teraz się widzimy za jakieś dziesięć piętnaście minut, więc widzimy się za tyle właśnie, teraz było powiedziane. Dobra, Dobra widzowie, jesteśmy sobie znów po jakieś pięciu minutach. W razie nic ciekawego nie dropnęliśmy, dopiero dwie legendy, więc będziemy otwierać dalej, tylko rebirthy sobie zrobimy. E, I pójdziemy otwierać dalej, ale rebirthy najpierw sobie zrobimy. Troszkę. I widzowie, no, widzimy się za kolejne pięć minut. Dobra. Widzowie, no też po tym odcinku nic nie dropnęliśmy, nic. Nic nie dropnęliśmy, widzowie. Co to był za opening? Dobra, może jeszcze jedno jajko. No może jeszcze wejdę. Jak otworzymy, to pięć minut otwieramy, widzowie. Widzimy się za pięć minut. No. Albo nie, widzowie. Stwierdziłem, że jak taki pech, to po prostu pokażę wam nowe mapki. Więc okej, teleportujemy się na Space'a, bo tamtych już wam wszystko pokazywałem. Tutaj jest ma... Tutaj są te krainy, ale wam już poko pokazywałem. Od Shadowa chyba nie widzieliście, bo od Shadowa zaczniemy. Zobaczcie, tutaj jest Shadow Chest na przykład. No, na przykład Shadow Chest i Shadow Jabłko. Tam jest. Tam był w ogóle jakiś pluszak na każdym jest. Tekst Jan. Z jajc. To jest destrukcja. Chiny, to to jest. A tam było jajco. Czekajcie, widzowie. Drew. Chyba nieważne. Nieważne. Sun. Uważajcie na swe, swoje oczy. Ej, już jest wszystko. A, lecimy. Lecimy dalej. Saturn. Też fajnie. Takie jajko. A, kozackie fajnie. No. Hakera na pewno nie widzieliście. To tak wygląda. No okej. Nawet okej. A, moja kamera. Nie mogę nic robić. No zrobić nic nie mogę. Dobra, widzowie. W kolejnym odcinku sobie dokończymy. Dobra.